Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Król i chciałem porozmawiać o zdrowiu z Wami. Tak to się składa, że póki jesteśmy młodzi, się tym zdrowiem nie przejmujemy. Ja też się nim nie przejmowałem, ale ostatnio zaczęło mnie boleć tu ramię i to na tyle boleć, że naprawdę nie mogę go nawet za bardzo ruszać nim. Nawet zauważyłem wyraźnie, że mi ubyło mięśni z tej strony w stosunku do drugiej strony. Bo po prostu przestałem, przez wiele miesięcy przestałem wykonywać ciężkie jakieś rzeczy, dźwigać, podnosić. No oszczędzam te ramię, bo po prostu mnie boli nawet same podniesienie do góry, żeby się podrapać po głowie. Także zacząłem się interesować tym, co jest przyczyną, że coś takiego się dzieje, jak tego można uniknąć, jaki błąd popełniłem. No i rzeczywiście to, co odkryłem, troszeczkę mnie zaskoczyło. Okazuje się bowiem, że winni jesteśmy najczęściej z bardzo prostego powodu. Otóż niezdrowo się odżywiamy. Powstają tak zwane stany zapalne, bo to, że mnie boli, że to jest stan zapalny, to jest jakby oczywiste, bo ja wręcz czasami siedzę, nic nie robię ręką i czuję, jak mi promieniuje taki ból. E, Także, także to jest oczywiste, że tam jest stan zapalny, e, nie muszę specjalnie iść jakieś badań robić, ale stany zapalne, jak się okazuje, są w całym organizmie u różnych ludzi, bo zacząłem badać ten temat i okazuje się, że to jest bardzo, bardzo poważna sprawa i naprawdę mnóstwo ludzi to lekceważy, ciężko pracując na to w młodości, żeby sobie starość zepsuć. Ja może aż tak ciężko nie pracowałem na to, <laughs> żeby sobie starość zepsuć, ale też odczuwam pewne dolegliwości już po pięćdziesiątce. Myślę, że to jest chyba coś oczywistego. To znaczy, podobno w dawniej nasi dziadkowie nie odczuwali w wieku pięćdziesięciu lat takich problemów, jak my dzisiaj odczuwamy. I też możemy z dużym prawdopodobieństwem powiedzieć, że nasze dzieci odczują te same skutki, które my czujemy dzisiaj po pięćdziesiątce, one odczują po czterdziestce albo nawet po trzydziestce. A winnym tego jest sposób odżywiania się. Naukowcy zrobili badania, prowadzili je przez kilkanaście lat, no niektórzy przez kilka, po osiem, a niektórzy przez kilkanaście lat. Ja sięgnąłem takich wyników badań, odnalazłem je, głównie hiszpańskich i francuskich. I z tych badań wynika jasno, że sposób odżywiania się ma decydujący wpływ na nasz stan zdrowia, że jeśli spożywamy, bo głównie nam chodziło o tak zwaną ultra przetworzoną żywność, co chyba w języku polskim lepiej oddamy mówiąc po prostu jako wysoce przetworzona żywność. Jest naturalna żywność, jest przetworzona żywność, jest wysoce przetworzona żywność, czyli ta ultrażywność. No to ta ultra, ultra żywność po prostu, jeśli ją spożywamy, to żyjemy krócej, a częściej chorujemy. Z tych badań wynika, że jeśli zwiększymy poziom spożycia, na przykład od, od dzisiaj będziemy o dziesięć procent więcej jedli tej wysoce przetworzonej żywności, a to, żeby o jeden, dziesięć procent więcej jeść, to naprawdę wystarczy jedną małą paczkę chipsów dorzucić do swojego jadłospisu dziennie. To nie jest wcale dużo. Otóż wystarczy, że jeśli dziesięć procent żywności będzie więcej spożywanych teraz wysoce przetworzonej, to o dziesięć procent wzrośnie ryzyko zachorowania na raka. To jest jak gdyby jeden do jednego w pewnym sensie by można było powiedzieć. Natomiast ryzyko przedwczesnej śmierci wzrośnie aż o czternaście procent. Tak w ciągu kilkunastu lat naukowcy stwierdzili, badając po prostu, jak się odżywiają osoby, które obserwowali i, i, i kto z nich w pierwszej kolejności umarł. I właśnie ci, którzy spożywali tą żywność, więcej tej żywności szkodliwej, umierali szybciej. Co to jest ta w takim razie ta żywność wysoce przetworzona? Czym się różni od naturalnej żywności? No, naturalna żywność to jest ta, która nie wymaga jakiegoś przetwarzania. I nie mówimy tu o gotowaniu. Na przykład, no oczywiście warzywa i owoce uznamy tutaj za naturalną żywność, aczkolwiek też trzeba by wziąć pod uwagę, że może być ta żywność produkowana, te warzywa i te owoce w sposób jeszcze bardziej naturalny lub taki, w którym jest dużo nie tylko nawozów, ale wręcz środków ochrony roślin, czyli, czyli chemii zabijającej drobnoustroje, albo wręcz ta żywność, te owoce mogą też być konserwowane, to też ma wpływ na, na nasze zdrowie, a właściwie na brak tego zdrowia. Niemniej jednak, nawet jeśli byśmy spożywali tą tylko żywność, która mimo wszystko jest poddana takiemu działaniu, to i tak byśmy byli zdrowsi, niż gdybyśmy spożywali też żywność przetworzoną wysoce. Czyli jaja, mięso takie surowe, warzywa, owoce to są naturalne produkty. Ziemniaki też tutaj zobaczcie, czy, czy, czy. Natomiast już takie średnio przetworzone, czy nisko przetworzone, albo po prostu przetworzone to są już chleb, ale chleb na drożdżach, to jest czy taki bardziej naturalny, uważany jest za przetworzony, ale, ale mimo wszystko lepszy niż chleb na sztucznym składnikach chemicznych, które zastępują drożdże, które są uważane już za wysoko przetworzone i za bardzo szkodliwe. No to chleb taki naturalny zalicza się do normalnie przetworzonych sery, wędzonki, kiszonki, piwo czy naturalne wino będziemy uważali, czy uważali za nisko przetworzone. One są przetworzone, ale nie wysoko, więc jeśli jemy je razem z tymi naturalnymi produktami w ogóle nieprzetworzonymi, to jest wszystko w porządku. Jeśli natomiast dodamy do swojego jadłospisu takie rzeczy jak przemysłowo przetworzony chleb, czyli nie na, nie na drożdżach, czy przemysłowo tworzona kiełbasa, nie, nat-, nie naturalna kiełbasa, tylko przetworzona nie takim domowym sposobem, tylko właśnie przetworzona, zakonserwowana przez różne tam chemikalia, które się w nią daje. To już pomijam fakt, że mięso samo w sobie też, sposób hodowy, hodowlany tych zwierząt też dużo odbiega od normy. Czyli hamburgery, płatki śniadaniowe, batoniki, słodycze, zupki instant, słodkie napoje gazowane, wszystkie jak leci, nuggetsy z kurczaka, ciasta, czekolady, lody i wiele gotowych do podgrzania tak, pokarmów, co tylko wsadzamy i podgrzewamy, ciasta, pizza, chipsy oczywiście, to wszystko jest wysoce przetworzone, co, co znaczy, że w dużym stopniu jest, jest pozbawione pewnych składników, które dla nas są przydatne, ale nie są przydatne w przetwórstwie spożywczym. Nie zarabia się na nich, bo z różnych powodów, lub jeszcze dodatkowo są wzbogacone o, o, o sztuczną chemię, która nie jest trawiana przez nasz organizm, często jest gdzieś gromadzona, czy, czy niszczy wręcz wątrobę, czy gromadzona jest w mózgu niektóre składniki tych, tych rzeczy, które spożywamy. Tak więc jeśli wiemy już, czym jest wysoce przetworzona żywność, to chyba nie jest dla nikogo tajemnicą, że jeśli wejdziecie do supermarketu, jeśli zaopatrujecie się głównie w supermarkecie, nie chce, nie chce wam się gotować, kupujecie gotowe albo tylko podgrzewacie, to w zasadzie no, odżywiacie się najgorzej jak możecie, czyli no, w supermarkecie bym powiedział, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkiego, co tam jest sprzedawane, to jest z punktu widzenia waszego zdrowia e, trucizna. Po prostu trucizna. Oczywiście nie umrzecie, jak zjecie tego nawet kilogram, ale no, no chyba, że, że was zemdli, ale w dłuższej perspektywie czasu wasz organizm nie da rady funkcjonować w ten sposób odżywiany. To jest właśnie, i w zasadzie można powiedzieć, że to jest, dlaczego ta żywność taka jest. No głównie dlatego, że kontrolę nad żywnością chcą przejąć duże koncerny, a duże koncerny nie będą miały fabryczki przy każdym, przy każdym większym mieście, tylko one mają swoje fabryki i transportują na duże odległości. Ta żywność musi być tak zakonserwowana, żeby, żeby się nie psuła, żeby jak najdłużej zachowywała świeżość. Dobrym przykładem jest mleko, które <clears throat> spożywane w sposób naturalny może być dla nas zdrowe, bo zawiera bakterie, które rozkładają to mleko same z siebie. Natomiast mleko kupywane w sklepie już nie ma takich bakterii, w związku z czym nie, nie jesteśmy w stanie strawić tego mleka po prostu. I wbrew temu, co przemysł spożywczy zrobił, czyli po upadku komunizmu w Polsce wszedł, wszedły wielkie koncerny, to jedna ze zmian, jaka wtedy nastąpiła, to zniszczono wszystkie nasze lokalne mleczarnie, które w nocy produkowały, w dzień to było sprzedawane i najczęściej mleczarnie były w odległości do trzydziestu kilometrów od wszystkich, wszystkich miejscowości większych. Tam były dostarczane, rano były kupowane, spożywane w ciągu dnia, na drugi dzień, jeśli to było mleko, to było już skisłe najczęściej. Otóż kiedy weszły, weszły, weszedł przemysł spożywczy, który chciał wyeliminować konkurencję tych świeżych, zdrowych przetworów, to po prostu wymusił na państwie, strasząc, że to mleko naturalne jest trujące i ludzie będą umierać od niego. Dopiero ich pasteryzowane jest wspaniałe, cudowne. Rzeczywistość jest kompletnie inna. Nikt nie umierał od tamtego mleka oczywiście.
Natomiast, <clears throat> natomiast to mleko, które teraz spożywamy, które kupujemy w, od tych dużych koncernów, pasteryzowane, ono nie jest dobre do, dla naszego organizmu i w dłuższej perspektywie wyrządza nam dużo, dużo szkody dla naszemu zdrowiu. Tworzy tak zwane stany zapalne w jelitach między innymi. Jest to poważny problem. Owszem, ludzie mówią, że skoro wypiłeś, nie umarłeś, więc jest dobre, ale, ale nie biorą pod uwagę w dłuższej perspektywie, jak to działa na nas. <clears throat> Więc jeśli jesteście miastowi, to tak naprawdę i zaopatrujecie się w tych supermarketach, to w zasadzie w dziewięćdziesięciu chyba dziewięciu procentach jecie niezdrowo. Dobrze jeszcze, jak się Wam trafi, że sami gotujecie, kupujecie jakieś właśnie ziemniaki, marchewkę kupujecie i, i wasza e, żona, e, matka e, robi z tego jakieś obiady, a już tragedia kompletna jest, kiedy kupujecie wszystko gotowe, podgrzewacie tylko, no bo nie macie czasu, bo, bo robicie, bo gonicie za pieniędzmi na przykład, <clears throat> no to wtedy, wtedy bardzo poważnie rujnujecie swoje życie, a szczególnie mocno rujnujecie życie swoich dzieci, ponieważ wyście dorastali, wasze organizmy dorastały i wzrastały jeszcze na w miarę dobrym pożywieniu, ale wasze dzieci już takiej szansy nie mają. One już od dziecka są na jedzeniu szkodliwym. Dlatego co najmniej o dziesięć lat szybciej odczują schorzenia wasze dzieci, niż wy sami odczujecie. A wy odczujecie dziesięć lat szybciej niż wasi rodzice lub dziadkowie. Także taka szansa, jak moja prababcia dożyła osiemdziesięciu dziewięciu lat, moja babcia od dziewięćdziesięciu trzech lat, to raczej ja już się tego tak długiego wieku nie spodziewam, z tego powodu, że ja byłem już wychowany na innej żywności. No już nie mówiąc o pewnych środkach chemicznych, które nam też wszczykiwano od dziecka, czy w ramię, czy, czy kazano łykać, które niekoniecznie wyjdą nam ostatecznie w dłuższej perspektywie na zdrowie. E, Także co jeść? No, trzeba mądrze zadbać o to, żeby jeść jak najmniej przetworzonych, wysoce przetworzonych, a jak najwięcej takich naturalnych lub, e, lub nisko przetworzonych, czyli to, cośmy mówili, czyli między innymi wędzonki mogą to być, chociaż znowu jest krzyk, że wędzone to jest szkodliwe, prawda, trujące. E, Czy też kiszonki, to są, to są jak najbardziej, czy chleb właśnie taki na, na, na drożdżach, na jakiejś lepszej mące, nie wysoce przetworzona. Znowu wysoko przetworzona mąka, biała, czysta, wspaniała, jest o dziwo właśnie szkodliwą, tą najmniej zdrową dla naszego zdrowia. I tak jest w wielu rzeczach. Naukowcy zauważyli też, robiąc te badania, badając właśnie wpływ tej przetworzonej wysoce żywności na nasze zdrowie i na długość życia, zauważyli też, że im ktoś je więcej tej żywności yy, wysoce przetworzonej, tym je więcej. Ta żywność jest tak zrobiona, żebyśmy chcieli jeść więcej i więcej. I przez to też mamy takie ciągłe uczucie niedosytu, ciągłe uczucie, że jakby głodu. I średnio wyliczono, że osoby, które żywią się taką wysoko przetworzoną żywnością, zjadają o pięćset kalorii dziennie więcej.
I to się właśnie to jest chyba jeden z głównych powodów, dla których <clears throat> odkłada nam się ta żywność, którą też zresztą nie potrafimy dobrze z, z, zużyć, odkłada nam się w tłuszcz i jesteśmy coraz bardziej otyłym społeczeństwem. I biorąc pod uwagę także inne czynniki, ci naukowcy, chociaż badali głównie wpływ tej wysoce przetworzonej żywności na zdrowie i długość życia, to jednak zauważyli też inno, inne ciekawe objawy. Otóż ludzie, którzy mieli skłonność do jedzenia wysoce przetworzonej żywności, mieli też skłonność do takiego lenistwa, nie tylko w kwestii robienia sobie posiłków, ale także do lenistwa, jeśli chodzi w ogóle o ruszanie się, oraz mieli taką większą skłonność do tego, żeby palić papierosy. Natomiast ludzie, którzy jak gdyby robili żywność naturalną, bardziej jedli, to mieli większą skłonność do ruchu i większą skłonność do niepalenia papierosów. <clears throat> Dlatego też naukowcy mówią, że te wszystkie czynniki trzeba wziąć pod uwagę, że być może one też miały wpływ jakiś na tą długość i na zachorowanie. Dlatego można powiedzieć, że najlepszym rezultatem, jeśli chcemy zadbać o swoje zdrowie, to jest po pierwsze unikać wysoko przetworzonej żywności, po drugie nie palić, a po trzecie zadbać o odrobinę ruchu codziennie, jakiś wysiłek fizyczny. Z innych badań wynika też, że taka żywność zwiększa ryzyko zachorowania na, na, na sepsę. <clears throat> Żywność wysoko przetworzona osłabia też nasz układ odpornościowy i jesteśmy bardziej skłonni na zapadanie na różne choroby, w tym także teraz na te grypy z, z grupy koronawirusów. Doszło też obecnie do takiej sytuacji, no w pewnym sensie szokującej, ponieważ my się wszyscy oszukujemy, że poziom życia jest wyższy i my żyjemy coraz dłużej. Otóż to nie jest prawda. <clears throat> Średnia długość życia dlatego jest wyższa w naszych czasach, że mniejsza jest śmiertelność wcześniaków. Dzieci, które umierały kiedyś przy porodzie, teraz przeżywają i, i z różnymi skutkiem, często bardzo chorowici żyją, ale żyją dużo dłużej. Czyli kiedyś takie dziecko uznano by, że umarło w pierwszym dniu i takie dzieci było tysiące i teraz, teraz żyją dłużej i ta średnia długość życia więc się wydłużyła. Natomiast faktycznie ludzie, ludzie nie żyją dłużej niż ta moja babcia dziewięćdziesiąt trzy lata na przykład. <clears throat> Ludzie raczej przedwojenni żyją dłużej niż ci powojenni, co ma właśnie też związek ze zmianą odżywiania się, a także niestety z pewną agresją z tego, co nazywamy służbą zdrowia, a co ze służbą nie ma nic wspólnego. <clears throat> Tak więc zanotowano w tej chwili nawet coś odwrotnego, to znaczy biorąc pod uwagę, że wcześniaki ratuje się już od pewnego czasu, to jakby one już nawet nie są w stanie podtrzymać statystyk i okazuje się, że statystyki teraz odwracają się i my zaczynamy żyć coraz krócej, nie dłużej, tylko coraz krócej. Mimo że niby żyjemy w lepszych, wspanialszych warunkach, nie ma wojny, która też miała wpływ dawniej na, na krótkość życia. Dzisiaj, dzisiaj no, mimo wszystko żyjemy coraz krócej i to jest tendencja, która raczej będzie narastać, bo jest wynikiem tego, tak by wynikało z badań naukowych, że żywimy się produktami, które są wysoko przetworzone, czyli niekorzystne dla naszego organizmu. Jak są przetworzone, to nie są naturalne, to jest takie oczywiste. Jak nie są naturalne, to są sztuczne. I, i w, można wyłapać kilka elementów, które y, usunięto z naszej diety, a które mogą mieć wpływ i mają na pewno wpływ na to, że stany zapalne w naszym organizmie się pojawiają. Zaliczamy do nich na przykład usunięcie omegi trzy, a właściwie może inaczej, nasycenie wysokimi dawkami omegi sześć. I teraz w naszym organizmie powstaje nierównowaga. Efekt jest tego, że mamy nadmiar omegi sześć, a mamy za mało omegi trzy, co jest jednym z głównych przyczynów stanów zapalnych. Omega sześć jest pozyskiwana głównie z roślin, a omega trzy z roślin i zwierząt, a zwłaszcza z ryb. Niestety omega trzy pozyskiwana z roślin ma niewielką wartość dla ludzkiego organizmu z powodu trudności w jej przyswojeniu. Ona musi być przetworzona z systemu A L A na, na inne, na inny rodzaj jak gdyby omegi trzy i jest przy tym duża strata w ilości jej. Naukowcy też w innych badaniach doszli do wniosku, że taka omega trzy pozyskiwana z roślin jest osiem razy mniej skuteczna w terapiach, czyli w przywracaniu zdrowia w niektórych chorobach niż omega trzy pozyskiwana z ryb. Tak więc jest to osiem razy, osiem razy więcej by trzeba było tej omegi zjeść, żeby, żeby mieć ten sam efekt. Ten brak omegi trzy to nie jest jedyny powód, dla którego powstają stany zapalne w naszym organizmie, w naszej komórce, bo kiedy mamy nadmiar omegi sześć, to nawet nie chodzi o to, że sama omega sześć nam robi krzywdę, ale wtedy pojawiają się takie enzymy, tak to się nazywa enzymy, które rozkładają w tych punkcikach różnych naszego ciała, rozkładają nasze komórki, tworząc w ten sposób stany zapalne między nimi. Żeby uniknąć tego problemu, nie wystarczy dostarczyć tylko omegi trzy, ale dobrze jest też dostarczyć polifenole. I te polifenole same w sobie też usuwają stany zapalne z naszego organizmu. Szczególnie z polifenoli znana jest oliwa z oliwek na przykład. I te polifenole też chronią na przykład rośliny przed patogenami, żeby, żeby między innymi bakterie ich nie zjadały. To jest taka naturalna ochrona, czy taka, która jest zdrowa, w przeciwieństwie do chemicznej, która jest sztuczną, a którą się spryskuje te owoce.
Przemysł spożywczy usunął te, te polifenole jako zbędne dla, dla niego, z, z jakiegoś jego punktu widzenia. Kolejna rzecz, którą przemysł spożywczy usunął z naszej żywności, to są prebiotyki. Nie prebiotyki, tylko prebiotyki, które powinny być źródłem pożywienia dla bakterii jelita grubego. <clears throat> Przemysł spożywczy doszedł do wniosku, że ponieważ one są nietrawione w żołądku, więc są niepotrzebne, je usunął, natomiast one są właśnie po to nietrawione w żołądku, żeby mogły dotrzeć do jelita grubego i tam stały się dopiero pożywką dla naszych bakterii pożytecznych, które, które też podnoszą w ten sposób naszą odporność i pomagają nam uniknąć stanów zapalnych jelita właśnie. Bez omega trzy, bez polifenoli, bez prebiotyków nasz organizm choruje. Przemysł spożywczy usunął także jeden trzy do jeden sześć beta-glukany, które wzmacniają nasz układ odpornościowy. Bez nich rośnie liczba alergii i pojawiają się kłopoty z odpornością. Stajemy się po prostu bardziej chorowici. To kolejna rzecz, którą przemysł uznał za nie, niepotrzebną po prostu. Kolejną przyczyną stanów zapalnych jest nadmierna ilość cukru w diecie. No to to odwrotnie tutaj, żeby, ponieważ akurat słod-, my lubimy słodkie, więc yy, mało tego, cukier jest też konserwantem, więc tego się dodaje dużo do jedzenia, ma to znaczenie dla przemysłu i niestety za dużo, co, co jest problemem zdrowotnym dla nas, powodem do problemów zdrowotnych i problemem do <clears throat> stanów zapalnych, w tym także do cukrzycy, która jest jednym z efektów tego. Kolejny problem to zachwianie elektrolitów, czyli za dużo sodu, a za mało magnezu i potasu. Przemysł spożywczy zadbał o smak i wygląd, ale zupełnie zlekceważył wpływ żywności na zdrowie. Jeśli ktoś nie umiera krótko po spożyciu ich produktu, to nie widzą problemu. A przeciętny człowiek czy potrafi połączyć, że <clears throat> jak odkąd zaczął jeść na przykład coś, to tam pięć lat później czy dziesięć lat później zachorował, nie połączył tego. Uważa, że skoro było smaczne, to było dobre. Jak więc możemy zadbać o swoje zdrowie? No oczywiście powinniśmy zadbać o to, żeby omegę trzy mieć dobrej jakości. Ja taką mam, jeśli kogoś to interesuje, to mogę polecić. Zresztą powiem inaczej. <clears throat> Mam ją tu pod ręką. Ja używam Balance Oil. Wlewam sobie codziennie do takiego, takiej miarki, stosownie do mojej wagi. A ponieważ właśnie odkryłem, że dzisiaj zapomniałem wziąć, więc sobie teraz to wypiję. Moja waga jest duża, więc muszę więcej wypić. Jeśli ktoś jest lżejszy, to mniej. I ten Balance Oil nie tylko dostarcza mi omegę trzy, ale dostarcza mi także wysokiej jakości polifenole, które są właśnie potrzebne do tego, żeby zwiększyć naszą odporność, żeby uniknąć stanów zapalnych, żeby nie pojawiały się te enzymy trawienne, które, które rozkładają nasze ciało od środka. Kolejna rzecz, którą powinniśmy zadbać, żeby mieć, to oczywiście jest Pożywka dla naszych bakterii jelitowych, czyli prebiotyki. <clears throat> Ja zamówiłem w tej chwili prebiotyki Zinobiotic, tak zwane, które są pożywką dla jelita grubego i, i mam zamiar z przyszłego tygodnia je stosować. I no i staram się także unikać też od niedawna niestety dopiero, staram się unikać tych bardziej przetworzonej żywności. Na szczęście mam żonę, która potrafi gotować i która no, od takich podstawowych rzeczy, czy od warzyw potrafi wyjść, żeby stworzyć pożywienie. Nie potrzebuje kupować gotowych produktów. I do tego też zachęcam wszystkich innych, żeby też o to zadbali. Niestety, ale nikt nie zadba o to za nas. No chyba że jesteś odpowiedzialnym rodzicem, to ty możesz zadbać o zdrowie swoich dzieci. Bo nie miej pretensji do nikogo innego, jeśli twoje dzieci będą chorowały. To nie jest tak, że choroba tak spada gdzieś tak sobie fruwa, fruwa i zobaczyła wasze dziecko, spadła i ono zachorowało. Nie, to jest skutek tego, czym karmicie wasze dzieci. To ciekawe, bo do samochodu nie wlejecie byle czego, prawda? Tylko wlejecie odpowiedni, na przykład odpowiednią benzynę lub odpowiedni olej napędowy. Natomiast, natomiast sobie do, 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 swego, do swoich wnętrzności wrzucamy często byle co. Byle co w sensie dosłownym. Bo nikt by z nas tymi, tymi napojami, które ludzie piją, nikt by nie wpadł na pomysł, żeby podlewać na przykład kwiatki, bo kwiatki by też nie przeżyły. A nam bliżej jest do kwiatków niż do tych napoi, które są całkowicie sztuczne. Ale jak powiedziałem, ponieważ nie umieramy od razu, więc ludzie nie wiążą tego z późniejszymi problemami i troszeczkę żyją, no powiedzmy sobie szczerze, bezmyślnie. Ja zachęcam do tego, żebyśmy się zaczęli zastanawiać nad tym. Ja zacząłem się zastanawiać trochę późno, ale lepiej późno niż wcale. I mam nadzieję jeszcze uratować tyle swojego zdrowia, ile się da, i mam nadzieję, że te moje ramię przestanie mnie w końcu boleć. W tym celu właśnie regularnie, codziennie zażywam ten Balance Oil. A mam nadzieję, jeszcze zamówiłem sobie ten Bio Zinobiotic. I jeszcze mam na oku parę innych rozwiązań, którymi Wami się też chętnie podzielę, jeśli będziecie zainteresowani, więc zapraszam do subskrybowania kanału, do odwiedzania. Śledźcie ten kanał, będę Was informował o postępach, o wynikach, jak to, jak to, jak, jaki to ma wpływ także na zdrowie moje, a mam nadzieję, że i Wy się podzielicie też swoimi spostrzeżeniami i że będę mógł Was też tu zaprosić do rozmowy, żebyście powiedzieli innym, jak Wy zadbaliście o swoje zdrowie. Na dzisiaj Wam już dziękuję, zapraszam, mam nadzieję, niebawem na kolejny film.